Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Odpalam tryb kreatywny, wszystko mogę. To jakby świadomy sen, nie zrani mnie tu ogień. Odpalam tryb kreatywny, wszystko mogę. I niepotrzebny mi sen, po głowę mogę w lawie być, być. Chcę kimś więcej żyć, daj mi żyć, ja nie chcę być kimś, kim wcale nie jestem. Od zawsze sobą, na zawsze tak będzie. Biorę to, co moje, nie patrzę tobie na ręce. Robię płytę życia, ale w planach jeszcze więcej. Sam ogarniam sprawy, dali nie rybę, a wędkę. Wszystko się układa, jeszcze będzie mordo pięknie. Białe buty, czyste jak me sumienie. Czasy, gdy było dobrze, są dzisiaj, tego nie zmienię. Jesteś głuchy, czy nie widzisz, co dzieje się? Dzwonią telefony, chcą gadać zielone. Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Nic nie powoduje u mnie stypy braku vibe'u. Chcieli wierzać psy, a ja noszę jak pies łańcuch. Tyle robię ruchów, że mówimy już o tańcu. To tyle robię ruchów, wyprzedziłem was od startu. Mamo, zobacz, gdzie twój synek wylądował. Wróżyli upadek, a jednak zaowocował. Mój plan to by łapać chwilę, póki mogę, póki jeszcze zdołam. Nigdy nie obchodziło, co mówią, jeśli to kocham. Białe buty, czyste jak me sumienie. Czasy, gdy było dobrze, są dzisiaj, tego nie zmienię. Jesteś głuchy, czy nie widzisz, co dzieje się? Dzwonią telefony, chcą gadać zielone. Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało. Halo, halo, dzwoni do mnie siano. W końcu zarobimy tyle, by nie brakowało. Mamo, mamo, to życie nie to samo, bo przecież kiedyś to za Chiny tak nie wyglądało.